Muzyka rozwija. Wszyscy o tym wiemy, ale od czasu do czasu lekceważymy skalę i potrzeb, i zjawiska, i także momentu, w którym następuje właśnie budowanie tej wrażliwości. Trzeba pamiętać, że dzieci mają naturalną wrażliwość, naturalną skłonność do poznawania świata, dźwięków, budowania też tych wszystkich elementów, które składają się na ich wyobraźnię. Im wcześniej dziecko dotknie instrumentu, spotka się z dobrym nauczycielem, z dobrą muzyką, tym lepiej. Wykształcenie w tej materii ma ogromne znaczenie także dla przyszłości. Dzięki temu kontaktowi, dzięki zbudowanej wrażliwości, dzięki umiejętności poruszania się także w świecie dźwięków, dziecko ma bogatszy świat, lepiej go rozumie, lepiej się porusza. Potrafi nie tylko zbudować sobie tą wrażliwość, która jest istotna z punktu widzenia poruszania się we współczesnym świecie, ale także oceniać wysiłek pracy innych. Pozyskiwanie talentów to nasz wspólny obowiązek. Budowanie wrażliwości to obowiązek i rodziców, i nauczycieli. Im więcej zrobimy w krótszym czasie, w tym szybszym czasie, tym ciekawsze pokolenie będziemy mieli.